Piwo, wódka to nie dla mnie, zjedz piernika, będzie fajnie.
Dzisiaj mamy akcję ukierunkowaną przeciwko pijanym kierowcom, dlatego obecni są ze mną uczniowie Bielawskiego Gimnazjum. Przygotuje pan dla mnie prawo jazdy, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie. Mój partner sprawdzi pana trzeźwość i do głosu dojdą wspomniani przeze mnie uczniowie.
W porządku.
Trzeźwy kierowca dostaje od nas upominek.
25 listopada policjanci z ruchu drogowego, z Komisariatu Policji z Bielawy, młodzież bielawskich szkół gimnazjalnych oraz Urząd Miasta w Bielawie prowadzą działania skierowane przeciwko nietrzeźwym kierowcom na drodze. Działania są w ramach prowadzonych już działań przeciw nietrzeźwym kierowcom, które od kilkunastu dni prowadzone są na terenie Bielawy. Chcemy zaapelować do wszystkich użytkowników dróg o to, żeby reagować na nietrzeźwych kierowców. Chcemy również pasażerom i wszystkim świadkom uświadomić, że nietrzeźwy kierowca za kółkiem jest bardzo niebezpieczny. O tym, że kierowcy pomimo licznych kampanii i akcji prowadzonych na terenie naszego powiatu oraz całego kraju dalej są osoby, które wsiadają za kółko, świadczy o tym, że w samym powiecie dzierżoniowskim do 20 listopada zatrzymaliśmy prawie 200 nietrzeźwych kierowców, których mieli stężenie minimum ponad pół promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Rekordziści mieli ponad 3 promile alkoholu w wydychanym powietrzu i decydowali się na jazdę w stanie nietrzeźwym. Nasze apele odnoszą coraz większy skutek, bo mamy coraz więcej sygnałów od pasażerów, od świadków tego, że ktoś wsiada za kółko w stanie nietrzeźwym. Mamy również obywatelskie zatrzymania, o czym świadczą dwa takie zatrzymania w listopadzie. Także ludzie wiedzą, że to jest ogromne zagrożenie na drodze, wiedzą, czym grozi kierowca w stanie nietrzeźwym na drodze, że jest nie tylko dla innych użytkowników dróg, ale również dla siebie jest w potencjalnym niebezpieczeństwie.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, taka akcja. Kierowcy wtedy wiedzą, że po prostu policja zwraca na takie rzeczy uwagę i myślę, że powinniśmy powtarzać takie akcje często. Kierowcy dostają drobne upominki od naszej szkoły, między innymi ulotki, pierniczki i balony z napisami super kierowca.
Jest to naprawdę bardzo dobra akcja, ponieważ wiele kierowców, jak dobrze wiemy, jeździ niestety pijanych, z czego jest bardzo dużo wypadków i niestety bardzo wiele osób umiera i ginie podczas tych wypadków. Trzeźwych kierowców nagradzamy ulotkami i pierniczkami.
Myślę, że takie akcje jak najbardziej powinny być coraz częściej organizowane właśnie po to, żeby chronić to życie, które jest bezcenne i każdy z nas ma tylko jedną szansę. Nie każdy potrafi takie akcje docenić. Dla jednych wydaje się być to infantylne, natomiast część na pewno z osób uzna, że jest to jak najbardziej wskazane i że jest to fajny element dnia.